<clears throat> Hej, przepraszam za taki początek, ale nagrywam, bo naszła mnie refleksja taka i taki z dupy filmik trochę. Naszła mnie refleksja, bo dzisiaj wracając z pracy, to miałem mały wypadek w takim sensie, że oczko chyba, to jest oczko chyba, ogniwo, to jest ogniwo, a nie oczko. Ogniwo w łańcuchu rowerowym mi puściło, no i musiałem z buta iść, no nie. Refleksja mi na ten temat naszła, że napisałem tam kilku osobom na temat, co mi się stało właśnie i w sumie te osoby były gotowe mi pomóc. Tu nie chodzi, że tu marudzę czy coś, to właśnie dziękuję w tym filmie i jestem szczęśliwy jednocześnie, że jednak jest ktoś na tym świecie, co nie uważa mnie za jakiegoś złego typa, no nie. Po prostu taka mi refleksja mnie naszła, się z wami dzielę, że jednak mimo, że człowiek robi złe rzeczy i nie jest takim dobrym człowiekiem, bo też robi błędy, chociaż stara się, żeby pomagać ludziom i być tym dobrym też człowiekiem, a nie tylko wymagać, bo ja szczerze nigdy nic od nikogo nie wymagam. Zawsze się staram sam coś robić, albo nawet komuś pomogę, ale i ja jestem takim człowiekiem, który jak mi ktoś pomoże, to na sercu mam ciepło. Ja aż muszę płakać, serio. Taka refleksja mnie nastała. Więc no, dzielę się z wami tym, bo to może nie będzie długi materiał i to jest taka poważne jakby słowa do was teraz. Mówię, że może nieważne co złego zrobiliście, to zawsze będzie ten człowiek, który wam pomoże i zawsze ten człowiek poda wam pomocną dłoń. I się nie zmienię, że są tacy ludzie na ziemi, co nawet w trudnych chwilach pomogą i życzę wam takich przyjaciół, takich ludzi na ziemi. Też jednocześnie mogę wam przytoczyć tekst <clears throat> Vito, chyba się nazywał, z Mafii, <clears throat> że pieniądze przemijają, przyjaciele przemijają, że miłość, rodzina nie przemija, ale tutaj też może i przyjaciele by nas przeminęli, to jednak coś w twoim życiu znaczą, zawsze ci pomogą i zawsze będą przy tobie w tych najtrudniejszych chwilach, w tym właśnie momencie, kiedy coś ci się złego stanie.
I może jakoś nie pomogli, ale byli gotowi mi pomóc. Wystarczyło tam napisać coś, ale już byłem na miejscu w sumie, bo już jak byłem na miejscu, to to napisałem, więc jestem szczęśliwy, że chociaż jestem człowiekiem, jakim jestem, bo mam swoje grzechy na sercu, na sumieniu i sobie uważam, że ja nie zasługuję na pomoc, a jednak ktoś jednak chce mi pomóc i ktoś jednak komuś zależy na tym, żeby mi też się dobrze powodziło w jakimś tam stopniu. Nie mówię, że stuprocentowym, bo każdy musi się zająć sobą i to jest najlepsze, żeby każdy sam sobą się zajął. <clears throat> A osobom postronnym tylko tam pomóc, czy tam doradzić, a nie zajmować się innymi problemami, bo to nie o to chodzi. Bo jest między, też jest różnica między pomocą a życie za kogoś, więc ja się cieszę, że dużo ludzi mi pomaga, chociaż uważam czasem, że nie zasługuję. No i co? <clears throat> Taka refleksja mnie naszła, że jednak że nieważne jakim się jest człowiekiem, czy dobrym, czy złym, czy stara się być dobrym, czy złym, to jednak ma odrobinę tego wsparcia u kogoś. Naprawdę teraz siedzę o tym myślę i ciepło mi się zrobiło na sercu i no szczęśliwy jestem z tego względu, że są osoby, które potrafiły nam wrócić się i przyjechać i zabrać mnie. Co jeszcze wam mogę powiedzieć, że rower jutro dam do naprawy, jak się wyrobi naprawą rowerzysta, to może rowerem pojadę, ale zobaczę. <clears throat> Ale mówię, no to jest naprawdę wielkie, naprawdę dzięki tym ludziom, którzy mi pomogli, nawet tak nie wiem, czy wam opowiadałem, to jeszcze wam powiem, że w tamtym roku też miałem sytuację, ktoś mi przebił opony, nie wiem, czy o tym opowiadałem. Jeśli chcecie tą historię usłyszeć u mnie na kanale, co się działo, to sobie wam opowiem, ale chociaż to powiem, co się zdało tak dokładnie niż w dwóch słowach. Może to też nie będzie długie, ale <clears throat> mówię, poprosiłem kogoś, mi pomógł bez problemu. Jestem z tego dumny, szczęśliwy, że jednak są tacy ludzie, którzy pomagają bezinteresownie. Też się starałem pomagać bezinteresownie i mam nadzieję, że to chociaż może nie ta osoba, ale ktoś inny to doceni w tym względzie, że ktoś, nawet nie wiem, czy ogólnie jestem wiary, dobra, nie będę o tym mówił. <clears throat> Ogólnie chodzi, że jak ktoś na nas patrzy, to on to doceni i da tą szansę, żeby nam się coś dobrego stało, więc Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Taka refleksja mi nastała. Chciałem to nagrać, coś dać od siebie, bo jednak coś to znaczyło i cieszę się, że naprawdę, mimo że gadam czasem głupoty, mimo że czasem się zachowuję jak dziecko, są ludzie, na których mogę polegać i mam nadzieję, że te same osoby by nas zapłakały, jakby mnie nie było. Wiecie, o czym mówię. Taki trochę poważny materiał, 6-minutowy nawet, albo więcej. No co, ja wracam się ogarnąć tutaj łóżko i powoli spać. Może mało osób to obejrzy, ale <clears throat> jeśli ciebie też taka refleksja czasem nadejdzie, to napisz komentarz, wyślij znajomemu ten film, bo to są, moim zdaniem, każde słowo się komuś przyda. I że mówię, refleksją jest to, że nawet jak jesteś złym człowiekiem, to jest ktoś, kto na ciebie patrzy, ktoś, kto na ciebie wspiera. No tak serio, co złego zrobiłeś. Bo dużo ludzi ma dużo rzeczy na sumieniu, a ja coś czuję, że nie wiem, czy zasługuję na jakąkolwiek pomoc. No tak, ja tak myślę, bo serio jestem takim człowiekiem, no, który woli pomagać, dać coś komuś niż dostawać. Żeby <clears throat> wolę sam zarobić i sam do czegoś dążyć, żeby na to zasłużyć, a nie ktoś mi da w ramach prezentu. Więc refleksja taka, moi kochani. Mam nadzieję, że komuś to pomoże. Mam nadzieję, że ktoś będzie za moimi słowami tak samo jak ja uważam. Nie jestem nieogarnięty ogólnie. Ale no. Może też gada, mógł powiedzieć, że gadam głupoty, ale no. Chciałem to wstawić i wstawiam ten film, materiał na kanał, bo chciałem. I mam nadzieję, że wam też taki materiał się spodoba i że nie będziecie patrzeć na to, czy to jest ciekawe, czy nieciekawe. Bez montażu, luźny film. Więc co? Z mojej strony to na tyle i pamiętajcie, ludzie są dobrzy, jak ty jesteś dobry dla człowieka, to karma wraca. I mam nadzieję, że tak w moim przypadku jest, że chociaż robię te dobre uczynki, to jakieś tam karma wraca, chociaż też uważam, jak mówiłem, nie wiem, czy zasługuję na pomoc, ale to kwestia społeczna. Więc z mojej strony to na tyle. Widzimy się następnym razem. Może w jakimś ciekawszym filmie. Więc co? Dzięki, to trzymajcie się i cześć.